To jest duży spektakl. Na początku to budowaliśmy jeszcze dłużej, bo to wszystko było skomplikowane i nowe. W tej chwili już mniej więcej wiemy, jak to wszystko funkcjonuje, także to działa.
Teatr Biuro Podróży zaprosił na sceniczną opowieść o współczesnym świecie. Świecie, który jest gorzką refleksją na temat relacji między rozwojem technologii a ograniczeniami ludzkiego gatunku.
Myślę, że jesteśmy coraz bardziej uzależnieni od różnych urządzeń, które nas wyręczają w najprostszych czynnościach i myślę, że stajemy się na swój sposób leniwi. Oczywiście postacie, które są mieszkańcami planety Lem, to są karykaturalne postacie, ale myślę, że każdy widz może sobie już to odczytywać według własnej intuicji.
Planeta Lem w reżyserii Pawła Szkotaka pokazuje świat przyszłości, w którym sztuczna inteligencja zapewnia rasie ludzkiej iluzoryczny dobrobyt, czym doprowadza ją do degeneracji i gnuśnej pasywności. Widowisko plenerowe Biura Podróży powstało przy współudziale Instytutu Adama Mickiewicza jako część programu kulturalnego Polskiej Prezydencji w Unii Europejskiej w 2011 roku.
Takim elementem najbardziej istotnym w tym jest w ogóle sam Stanisław Lem i jego twórczość, bo wydaje nam się, że to jest pisarz, który jest pisarzem rangi światowej. Natomiast myślę, że nie jest aż tak bardzo znany, a przynajmniej nie jest tak bardzo kojarzony z Polską. Dlatego wspólnie z Instytutem Adama Mickiewicza, który nam zaproponował zajęcie się Lemem, doszliśmy do wniosku, że warto to zrobić i pokazać w Europie Lema jako polskiego pisarza, ale także jako pisarza nowoczesnego, bo to jest tak naprawdę opowieść o współczesnym świecie. To jest to trochę tak, że oczywiście mieliśmy pewne założenia, szukaliśmy tematów literackich z Lema, nie chcieliśmy robić żadnej konkretnej powieści ani opowiadania Lema. Szukaliśmy jakiegoś uniwersalnego świata, uniwersalnego przekazu i myślę, że te zręby powstały na bazie naszych wspólnych rozmów. Wzięliśmy najwięcej chyba z Kongresu Futurologicznego Lema. Ale to, co się jakby później działo w trakcie kreacji, bo to bazuje na pomyśle jakby reżysera, pomyśle mniejszej grupy, to jest wytworem zespołu i to wszystko się modyfikuje w trakcie pracy. Scenografię zaprojektowała Agnieszka Zawadowska, zaprojektowała także kostiumy, ale one też uległy modyfikacji w pracy. Niektóre rzeczy okazały się działające, niektóre musieliśmy zmodyfikować, także to też jest wszystko po prostu takim elementem żywym.
Nazywasz się Ijon Tichy.
Pochodzisz z przeszłości. Nie jesteś tutaj pierwszym gościem.
Spektakl pokazano m.in. w Paryżu, Londynie, Berlinie, Moskwie, Pekinie i Tokio. Wszędzie odbierany był nieco inaczej, bo to miejsce i ludzie tworzą niepowtarzalny kontekst każdego przedstawienia.
Publiczność tworzy kontekst do tego. Myślę, że na przykład grając to na wschodzie, tak jak graliśmy to w Moskwie czy w Mińsku na Białorusi, to tam odczytywano to jako sztukę też o współczesnej polityce tamtejszej, bo tutaj występuje postać, która jest takim, jakby to powiedzieć, wielkim władcą tych wszystkich mieszkańców planety i jakby ich wodzem. I myślę, że ludzie to też w ten sposób odczytywali, a zupełnie inaczej jest we Francji na przykład, czy gdzie to jest traktowane bardziej jako spektakl rozrywkowy, chociaż może trochę gorzki.
Ugięcie czasoprzestrzeni wypycha mnie w przyszłość.
Coraz więcej zadań zaczęły przejmować roboty. Wkrótce przejęły wszystkie prace wymagające sprawności intelektualnej.